Cześć, witam Was na moim kolejnym poradniku dotyczącym programu Adobe Photoshop. Dzisiaj zajmiemy się zmianą koloru reflektorów. Jak to zrobić? Oczywiście zaraz się wszystkiego dowiecie, zaraz Wam wszystko powiem. Tutaj macie standardowo zdjęcie, które nie zostało przerobione przeze mnie, a tutaj za chwilę o macie zdjęcie, które sobie przerobiłem w programie Adobe Photoshop. Jak widzicie, reflektory są koloru zielonego. Możecie dobrać dowolny kolor, jaki chcecie. Wasza wola. Ja Wam tylko pokażę, jak to wykonać. Zapraszam. Dobrze, kiedy mamy odpalonego Photoshopa, przechodzimy sobie w Otwórz, wybieramy sobie nasz plik, który chcemy sobie po prostu przerobić, czyli reflektor w moim przypadku. Zbliżamy to jak najbardziej, wybieramy sobie narzędzie lasso. Z wciśniętym Altem zaznaczacie sobie obszar, który chcecie po prostu zmienić, w którym chcecie zmienić kolor. W moim przypadku jest to reflektor, na tym właśnie chcę Wam pokazać, jak to wykonać. Zaznaczamy sobie każdy obszar. Puszczacie sobie Alta, przechodzicie sobie w obraz i balans kolorów. I tu wybieracie sobie kolor, który Was najbardziej interesuje. W moim przypadku będzie to taki niebieski. Jeżeli jesteście pewni co do tego koloru, klikacie sobie OK, kontrol D, odznaczamy. Tak wygląda już pierwsza, pierwszy reflektor gotowy. Teraz to samo zrobimy z naszym kolejnym reflektorem. Tu już nie musimy nic wybierać, tylko kontrol Alt, yy, pfu, nie kontrol Alt, tylko Alt wciskacie tylko, przepraszam, mój błąd. I zaznaczacie sobie obszar, który chcecie po prostu przerobić. Dobra, ponownie przechodzimy sobie w dopasowania, balans kolorów i wybieramy sobie nasz kolor, który już wcześniej wybraliśmy, niebieski, kontrol D, odznaczamy. I jak widzicie, tak wygląda już gotowe, gotowa zmiana y, koloru świateł. Mam nadzieję, że poradnik Wam się spodobał, że, że był Wam przydatny. Ja Was zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do oceniania moich poradników. Jeżeli Ci się podobało, daj łapkę w górę, to mnie bardzo motywuje. W tym poradniku jest to na tyle. Ja Wam dziękuję za obejrzenie i pozdrawiam.